Gdzieś był Jasieńku, gdzieś był do rana. U dziewczyny u jedynej, bo była sama. U dziewczyny u jedynej, bo była sama.
Gdzieś był Jasieńku, gdzieś był?
We dworze u dziewczyny u jedynej nocką w komorze. U jedynej nocką w komorze. Okej, przerwa.
Panowie do mnie?
Nie. My do księdza proboszcza za interes.
Słucham.
A... Oj, przepraszam uprzejmie.
Jak nazwisko?
Pawlak, żoną Pawlak.
Zmarły nie należał chyba do mojej parafii.
Oj, to o duszę chodzi, a nie o biurokrację.
Chciałem powiedzieć, że to jest parafia Polskiego Kościoła Narodowego. Katolickiego.
Może to Shirley?
Jak się pan czuje?
A, dziękuję za ciekawość. A to?
Moja żona.
Dzień dobry.